Cześć, witam w kolejnym odcinku Elektryk dla Laika. Zapraszam do oglądania. Elektromobilność wspiera EVSTON, najlepsze urządzenia do ładowania. Kod rabatowy znajdziesz w opisie.
Elektromobilność wspiera Greenway. Zapraszam na odcinek.
Cześć, witam, cześć, witam. W końcu jakiś spokojniejszy dzień i postanowiłem dawno odkładany odcinek nagrać, a odcinek będzie nazywał się o rekuperacji. Dużo tego typu zapytań jest, jak ktoś kupi auto elektryczne, jak to jeździ, czy to ma rekuperację na maksa, czy na B, czy na D, bo to w różnych autach różnie się nazywa, czy 1, 2, 3, czy auto. I tutaj moja odpowiedź na początku to jest taka, no tak jeździć, jak komu jest wygodniej, ale moje doświadczenie, jakie mam w tym temacie, to już Wam szybciutko opowiem. Więc tak, jak jadę w taką spokojną trasę, jest nieduży ruch, lubię rekuperację mieć na zero, bo to sprzyja oszczędnej jeździe. Każda przemiana energii, każde hamowanie, przyspieszanie, hamowanie, przyspieszanie, nawet jeśli to odbywa się przez rekuperację, czyli odzyskiwanie energii, to jest strata energii. Oczywiście są takie sytuacje jak zjazd ze stromego wzniesienia i wtedy lepiej odzyskać trochę energii i zjechać troszkę wolniej niż rozpędzić się i po prostu opór powietrza to będzie to miejsce, gdzie zmarnujemy tą energię potencjalną, którą mieliśmy na szczycie wzniesienia. Oczywiście jak dojeżdżamy do czerwonego światła, no to też trzeba energię odzyskać i dobrze, że auta odzyskują. I tu taka od razu uwaga. Nieważne jak mamy ustawioną rekuperację, to w 99,9% aut elektrycznych zawsze jak wciśniemy pedał hamulca, to w pierwszej kolejności, jeśli auto nie jest zepsute oczywiście, to w pierwszej kolejności odzyskujemy energię. Dopiero jak nie jest w stanie samochód już dalej odzyskiwać energii, no to wtedy różnie to bywa, albo się całkiem wyłącza rekuperację, przechodzi na system hamulcowy, albo działa jeden system z drugim, to już zależy od samochodu. Natomiast dopóki jeździmy normalnie, delikatnie, to zawsze hamujemy silnikiem, nie klockami. I tu też taki drobna uwaga. Dzisiaj będzie dużo dygresji. Gdy w większości aut, gdy jedziemy kilka na godzinę, to działa układ hamulcowy. Myślę, że to z dwóch powodów. Po pierwsze, łatwiej pewnie nim jest wysterować, a po drugie powinien troszkę on działać, żeby całkiem się nie zastał. Więc tutaj przy tych minimalnych prędkościach działa sobie układ hamulcowy tak, żeby nauczył się, że potrafi działać. Tak bym to określił może.
Więc tak, na trasie rekuperacja na 0. Natomiast w mieście, i tutaj już też różne są auta, różne szkoły. Ja w mieście lubię jeździć w przypadku Kia E-niro na rekuperacji 1 lub 2. Najlepiej jeździ się tak, jak się jeździ mniej więcej z ruchem, auta odpuszczają gaz, no to dobrze, żeby nasze auto, jak odpuścimy, też się nie toczyło, żeby nie trzeba było nogi na hamulec przekładać. A jeśli jakiś większy, gęstszy ruch, no to tą rekuperację można sobie zwiększać, tak żeby nie trzeba było po prostu nogi na hamulec jeżdżąc po mieście przekładać. I tu też są różne auta, są takie, które da się zatrzymać całkiem bez przekładania nogi na hamulec i takie, które się nie da. Akurat nasz Leaf 1 nie posiada żadnej tutaj funkcji pedal czy coś podobnego, więc w Leafie 1 nie możemy zatrzymać. W Kia e-niro też nie możemy zatrzymać samochodu samym odpuszczeniem pedału przyspieszenia, natomiast w Kia da się zatrzymać samochód lewą łopatką. Więc on tak będzie zwalniał do kilku na godzinę, a potem trzeba nacisnąć i przytrzymać chwilkę łopatkę, zatrzyma się auto do zera. No różne auta różnie mają, ale są takie sytuacje, kiedy zdecydowanie lepiej się jedzie, gdy mamy rekuperację na maksa. Z takiej sytuacji, gdy mam rekuperację na maksa, to jest szybka jazda autostradowa. Tutaj zdecydowanie zawsze wolę mieć rekuperację na maksa, bo to jest dużo szybszy czas reakcji. Zanim przełożymy nogę na hamulec, mając rekuperację na maksa, od razu nam auto hamuje. To daje takie względne i bezwzględne poczucie bezpieczeństwa, bo gdy przed nami gdzieś zacznie się jakiś karambol, czy będą bardzo mocno hamować, to nasze auto zacznie hamować w momencie, kiedy już odpuszczamy pedał gazu, zanim przełożymy nogę na pedał hamulca. Bardzo fajna funkcja. Kiedy jeszcze jeżdżę z rekuperacją na maksa? Po bardzo ostrych, ciasnych zakrętach. Gdy chcę mieć taką pełną kontrolę nad samochodem, jeśli ktoś jeździł na go-kartach, to wie, że tam mamy naraz i gaz, i hamulec wciskamy, raz lewą, raz prawą nogą. To w samochodzie elektrycznym można ten sam efekt takiego czucia maszyny uzyskać przez tylko odpuszczanie i dodawanie tutaj pedału przyspieszenia, tak zwanego gazu. Kiedy wjeżdżamy w zakręt troszeczkę za szybko, wystarczy odjąć i auto dociąży przód, lepiej w ten zakręt wejdzie. Bardzo fajne to takie poczucie daje. Wiadomo, że to nie w każdym aucie tak będzie działać, ale w większości aut naprawdę to fajnie działa. Mówię teraz o samochodach przednio-napędowych oczywiście. I tutaj taka jeszcze moja drobna uwaga, dygresja, znowu dygresja. Zdecydowanie lepiej sprawują się auta przednio-napędowe niż tylno-napędowe. Także według mnie, jeśli elektryk, i to mocny elektryk, to albo na przód napęd, albo 4x4. Niestety, jak jest tylko na tył napęd, to ta rekuperacja nie może być za mocna i tutaj odpuszczanie gazu przed zakrętem nic nie da. No generalnie traci się dużo takich fajnych smaczków, jakie daje jazda mocnym przednio-napędowym elektrykiem. Oczywiście 4x4 wygrywa ze wszystkim.
Kiedy jeszcze mam rekuperację na maksa? Gdy jadę po bardzo, bardzo zalodzonej, śliskiej drodze. I tutaj też uwaga, nie w każdym aucie to będzie działać to, ale w Kia e-Niro działa to po prostu rewelacyjnie. Subiektywne wrażenie jest takie, że auto na bardzo śliskim dużo lepiej, dużo mocniej zwalnia, korzystając tylko z rekuperacji niż z ABS-u. ABS to jest system taki trochę zero-jedynkowy, on blokuje koło, odpuszcza, blokuje, odpuszcza. Natomiast Kia e-Niro, przetestowałem to tej zimy w Bieszczadach, potrafi tak płynnie i szybko dozować tym siłą odzyskiwania, że te koła tak są na granicy przyczepności. Auto wyraźnie zwalnia, ale jest na przykład dużo lepiej sterowalne niż gdy wciśniemy hamulec. Przy ABS-ie też auto jest sterowalne, natomiast z dużym takim opóźnieniem i trzeba dużo więcej skręcać. Natomiast tu przy maksymalnej rekuperacji auto po śliskim prowadzi się rewelacyjnie. No oczywiście trzeba mieć świadomość tego, że jest ślisko i nie można przesadzić. Natomiast uczucie takiego zjednoczenia z pojazdem na tej maksymalnej rekuperacji jest po prostu rewelacyjne. No, takie uczucie, że panujemy nad tym pojazdem i to wszystko przy użyciu tylko prawej nogi. Także jest parę takich sytuacji, kiedy rekuperacja na maksa naprawdę jest fajna. Podsumowując, bardzo śliska droga, bardzo kręta droga, zatłoczone bardzo miasto i autostrada, szybka jazda zatłoczona. Wtedy rekuperacja na maksa. Na marginesie znowu, w większości przypadków jeżdżę na aktywnym tempomacie i nie ma wtedy żadnego znaczenia, jak mamy ustawioną rekuperację. Auto po prostu trzyma sobie dystans i to jest bez różnicy, co my tam wymyślimy, co my tam ustawimy. Natomiast uważam, że wszystkie elektryki powinny mieć ustawianą rekuperację. W grupie Stellantisa to jest nie najgorzej zrobione, bo na takim zwykłym trybie D jeździmy mniej więcej jak autem spalinowym i tak mniej więcej się toczymy. W trybie B tak wyraźniej zwalniamy. Natomiast optimum dla mnie to jest to, co jest w Kia EV6. Mamy wszystkie tryby i automatyczny, mamy tryb, gdzie prawie nie ma rekuperacji 0, 1, 2, 3 i mamy tryb z e-pedal, czyli wtedy, gdy auto już całkiem może się zatrzymywać tylko po odpuszczeniu pedału przyspieszenia. Także tak powinno być według mnie w każdym aucie, łopatki plus kilka trybów, bo to naprawdę nie jest tak, że zawsze jeździ się tak samo. Zależne to jest po prostu od warunków na drodze, od drogi, od wielu, wielu czynników. Natomiast zawsze pytanie, które się tu wiecznie pojawia, jak jeździć, żeby dalej zajechać, w przypadku szczególnie tych aut z małymi akumulatorami. Jeśli się da, to rekuperację na zero. Nawet czasem można jakiegoś tu neutrala korzystać, chociaż to nie za bardzo polecam, ale różne, różne są opcje.
Tylko taka jazda, która jest maksymalnie płynna i minimalnie odzyskujemy energię, pozwoli nam zajechać dalej. Także jeśli jedziesz na wynik, rekuperacja na 0, a jeśli jeździsz normalnie, to w tych 3-4 sytuacjach, kiedy ja jeżdżę na rekuperacji maksymalnej, spróbuj sobie, jeśli to jest dla Ciebie, jeśli będziesz się dobrze z tym czuł, to tak jeździ, a jeśli nie, to jeździ tak, jak Ci pasuje, bo to wszystko naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. Najwięcej znaczenia to jest ten łącznik między pedałem gazu a kierownicą, czyli kierowca, człowiek. Tu jest największe pole do popisu, a reszta to jest bez znaczenia. I tak jak wciśniesz hamulec, to i tak będzie działać rekuperacja. Nie ma co się tu jakoś katować, tą rekuperacją jeździć tak, jak nam jest wygodnie, bo to naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. Znaczenie ma generalnie w elektryku prędkość jazdy i płynność. To jest to, co jest kluczowe. No i chyba tyle. Nie będę przedłużał tego pewnie przydługiego wywodu, natomiast mam nadzieję, że kilku osobom to coś rozjaśni, kilku osobom tym sposobem odpowiedziałem na pytania, które gdzieś tam się pojawiały. Jak zwykle ślicznie dziękuję patronom za wsparcie, dziękuję wszystkim za uwagę, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia. Cześć!